Okej. Wracamy do Resident Evil. Resident Evil. Nie znudzi mi się ten lektor i nie znudzi mi się jeszcze przez wszystkie kolejne części. Będzie mówił Resident Evil dwa, a później Resident Evil trzy i tak dalej. You have once again entered the world of survival horror. Good luck, nigga. Tym razem mam <laughs> ogromną nadzieję, że tym razem już faktycznie pójdziemy wyrwać chwasta. Eee, miałem już go wyrwać tak w poprzednim odcinku i w jeszcze poprzedniejszym odcinku, ale za każdym razem się okazywało, że eee, jednak nie. Ale mam nadzieję, że tym razem już to pójdzie. Także e, lecimy tam, gdzie ostatnio byłem, tylko że przechodzimy jeszcze przez kolejne drzwi <clears throat> do tej sali, w której spodziewam się chwasta. Bo ja już wiem, że tam jest chwast. I generalnie idziemy skopać mu dupsko. To znaczy, e, <clears throat> no, te, technicznie rzecz biorąc, e, rośliny nie mają dup, e, ani innego rodzaju odbytów. E, bo to nie jest jak rośliny działają. Ja nie wiem, jak rośliny działają, ale na pewno nie mają dup. Więc idziemy skopać... E, macki? Tak, macki. Okej, chciałem się jeszcze rozejrzeć, czy ja tutaj wszystko zebrałem z tego pokoju. Ale zdaje się, że... że tak, dobra. <clears throat> O, o, lecimy. Straszna muzyka się zaczyna, to znaczy, że shit just got real. I mamy roślinę. Okej, a... O! Eee, widzę, że wcelowałem. <laughs> Widzę, że będzie dobrze. Okej. Muszę się ustawić w jakimś... Eee... God damn it! Eee... Oj, coś widzę, że to nie będzie najprostsza walka jednak, bo brak autocelowania... O, jest, trafiłem! A i, i... A szlag by to trafił, jeszcze mi coś trafiło. Czy ja... No, no, no. No, goddammit, byłem pewien, że wcelował. No, what? Come on! What is this bullshit? Naprawdę, brak autocelowania to będzie moja zmora. No, żeż w dupę misia. Jeszcze mi się coś spuszcza na ryja z tego, z sufitu. Come on. No! A i teraz mi się skończyła amunicja, no szlag by to trafił. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. No żeż w dupę mi się, miałem pięknego cela na ciebie, a ty we mnie chlas, slaszysz tym macką. <laughs> Okej, come on. Come on. Yeah! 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 Come on, bitch! Yeah! Woo! No, jak już stałem, to zrobiłem wombo combo! I wszystko jest zrobione. Eee, no to... No to dobrze. No to doskonale. Świetnie, ubite. Nie, nie było jednak tak źle, ale z autocelowaniem byłoby lepiej. A tu mamy, tu mamy klucz w kominku. I w sumie można by się zastanawiać, po cholerę ktoś w, w, wrzucił ten kluczyk do, do tego, do, do kominka. I to jest tak, to jest, to jest helmet key. E, w każdym razie, po cholerę, po cholerę ktoś wrzucił do, do kominka klucz. For what purpose? What the fuck, niggas? Co wy tu robiliście w tym guardhouse'ie? Rzucaliście się kluczami? Nie wiem, próbowaliście spalić ten klucz? Co, myśleliście, że co, że, że co, że go nie wyjmę stamtąd, bo się spali, czy co? What the fuck were you thinking, niggas? No może, mo, może, może jest jakieś wytłumaczenie dla kluczyka w, w kominku, ale... Woś! God damn it! Fuck!
Wesker!
Wesker, nie strasz!
Jill!
Oh, Jill.
So you're safe.
Yeah. We...
That's what I was going to say.
Wesker, dlaczego masz ciągle przeciwsłoneczne okulary?
Where on earth have you been? You disappeared from the hall all of a sudden.
I'm sorry, but I have my reasons.
I'm sorry, I have sunglasses. <laughs>
Perhaps you guys have met them? It was all I could do to do to protect myself against those strange creatures.
Uh-huh.
Is that right?
Is that right?
Anyway, it's good to see you're safe.
<laughs> God damn it.
Jill, our first priority is to get out of here.
Yes, you're right.
Now, there are a lot of rooms in that mansion that we can't get into because they're locked up.
Yeah. Yeah. Mm.
I have been looking around for clues.
Uh-huh. Cool.
Okay, I'll go to the other house and see if I can find any clues.
Okay.
Will you do that? I'm counting on you.
Uh, of, of course, you can count on me. <sighs> Yeah, seems legit. Dobra, w takim razie lecimy dalej. A to... Wesker, ty debilu, dlaczego strzelałeś do pszczół? <laughs> Wesker, come on, przed pszczołami się ucieka, nie ma co do nich strzelać. Nigga. A poza tym nie masz autocelowania. Jak mogłeś w to wcelować? Dobry jesteś. Beh, okej. Idziemy zostawić całe to tałatajstwo. No i co, no, nie, nie będę chyba sejwował tuż po walce z bossem. Minęło ile? Kilka minut. Come on.
Hej. Trochę tej amunicji z tego, z tego, z tej bazuki poleciało niestety, bo, bo nie wcelowywałem, no ale co ja poradzę? Nie ma autocelowania, to też zdarzają się niestety błędy. W kolejnych częściach już, już jest coś takiego, że jak się wci- ten wciśnie, wiecie, podnoszenie broni, no nie, do góry, to się celuje od razu w, we wroga i nie ma, nie ma problemu. Można się nawet pomiędzy tymi wrogami jakoś tam prze, prze ten... A i wiecie, co chcę powiedzieć. Nie mogę się skupić na dwóch rzeczach naraz. Po prostu muszę tutaj wszystko to odłożyć, co, co chcę. Eee, tylko... Mm, no właśnie. Chciałem trochę... Nie wiem, czy może nie więcej. Chyba więcej. Mimo wszystko. Bo się przyda. Ale to odłożę, bo <clears throat> ja, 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 tak, ja tak mieszam między tym, bo czasami e, mogą się zdarzyć sytuacje, że chciałbym na przykład wziąć do kieszeni taką, takie, taki wiesz, e, te, takie siedem, no nie? Mieć to ze sobą na zasadzie, a pójdę z tym, no nie, i po drodze wykorzystam i mi się zwolni miejsce w plecaku. To jest czasami bardzo dobra strategia i wbrew pozorom bardzo skuteczna i w ogóle, no bo, no co no, e, oszczędzanie miejsca w plecaku jest dosyć istotne. Może nie tak istotne przy Jill, bo ona ma te dwa dodatkowe miejsca względem Chrisa. Oj, właśnie. Obiecuję, okej, obiecuję, obiecuję. Jak będę grał w remake, zagramy Krzysztofem. Będzie taki pieprz. W każdym razie wracam się jeszcze tutaj po te chwasty, bo tutaj już do te... Znaczy, <laughs> well... E, no chyba nie jest dużą tajemnicą, że do Guardhouse'a raczej za bardzo wracać się nie będę. Bo tu już za bardzo nic e, nie ma. Więc lepiej zabrać stąd już wszystko, e, a, a to zielone ziele może się kiedyś jeszcze przydać. Na razie, na razie w sumie tych wszystkich leczeł i tak dalej mam całkiem sporo. I stoimy z tym całkiem dobrze, ale kto wie, co niesie przed sobą przyszłość. Kto wie, jakie koszmary czekają nas dalej. Mm. <laughs> Well, ja, ja wiem, ale wam nie powiem. Ech, najpierw... E... Gdzie ja idę? Nie chcę sejwować. Chciałem do, do skrzynki. Bo ogólnie będziemy wracać. Będziemy wracać e, do mansion. Nie, nic nie zostawiam. Nic, nic, nic. To, to ziele może się przydać, bo w sumie teraz zdaję sobie sprawę, że jestem na caution pomarańczowym. E, więc... Well, who knows? To też mogę ze sobą zabrać. Bo czemu nie? Eee, I to też mogę ze sobą zabrać, bo znowu, czemu nie? Tak czy inaczej, no, kontynuując, e, lecimy z powrotem do... A, do... do... Dlaczego?
<sighs> God damn it. Do, do posiadłości. Do posiadłości, bo tam jest ten klucz, tak? To trzeba... E, w każdym razie jednak te, te niebieskie ziela to sobie po prostu zostawię tutaj już, skoro jestem jeszcze póki co blisko. Bo zielone ziele jeszcze mi się może do czegoś przyda. Ale niebieskie, well, niekoniecznie, ale w sumie zostawię, because why the fuck not? Fuck this! Prób... Prób... What am I trying to say is... E, próbuję wam kręcić, bo ja generalnie wiem, co się święci i mniej więcej wiem, czego przewidywać, wiem, więc wiem, co robię, ale... E, whatever, przejdźmy do kolejnego tematu, please. E, wracamy to the mansion. O, radio. Let's see.
This is Brad. I know you can't answer me, but somehow, give me a sign.
This is Jill. Brad? Oh, it's broken.
Well, niestety, ale radio jest zepsute. Więc chyba za bardzo z niego nie skorzystamy. Weźmiemy już to. E, między innymi po to właśnie to zielone ziele sobie e, zostawiłem w, tym, w tej skrzyni, bo zwyczajnie pamiętałem, że tu jest jeszcze to jedno ziele, które zbiorę. I wolałem mieć po prostu na nie miejsce, żeby już się tak nie nabiegać. W ogólnym rozrachunku lepiej wyszło, no nie? Eee, no ogólnie, no co, no lecimy, tak jak mówiłem, to the mansion, e, które już zwiedziliśmy, ale mamy tym razem ze sobą klucz, helmet key, który pozwoli nam otworzyć kilka ciekawych drzwi, e, przez które jeszcze nie przechodziliśmy. I tam będą rzeczy różne, mniej lub bardziej niemiłe, ale o tym oczywiście później, bo miałem nie dawać spoilerów. Snakes! Ale jak tak, tak jak wam mówiłem, wystarczy przebiec szybko i węże raczej nie robią kłopotu. Czasami można być bardzo niefortunnym i akurat jak się na was rzucą, to mogą was ukąsić. No i najgorzej jest, jak ukąszą i akurat się trucizna wam zrobi, no to wtedy jest słabo. Bo trzeba lecieć szybko po niebieskie ziele i je sobie wciągnąć. No, czasami jest problem, bo nie ma żadnego niebieskiego ziela w pobliżu. E, i, i ten... I skrzynki też nie ma w pobliżu. Wtedy jest problem. A w każdym razie teraz widzicie, zostawiłem tutaj tamte ziela, jak, jak tutaj, jak tutaj wchodziłem w, i szedłem do guardhouse'u. To był dobry pomysł, tak? Bo e, gdybym ewentualnie tutaj był otruty, cyk, mam, mam gotowe, tak? Mogę sobie, e, mogę sobie to zechlać.
Eee, I jest, jest dobrze. Jest dobrze, a jakbym nawet nie potrzebował, to bym teraz wziął, mam miejsce w swoich magicznych majtkach, mogę to wziąć i zanieść do skrzynki nieopodal. Takie strategie. Ja wiem, że to, ja wiem, że to jest głupie, że w Residentach nie można zostawiać yy, rzeczy na ziemi. Wyjątkiem jest Resident Evil Outbreak, zdaje się. Ale no co no. Trzeba to przyjąć jako jakiś element mechaniki gry i, i, i nie, nie uznawać, że jest idiotyczny, tylko uznawać, to jest część gry i tyle. Lecimy dalej. Ale cóż to, coś nas cały czas goniło. I wchodzi, i, i leci, i biegnie za nami, i tu powinny być drzwi, ale ich nie było. To nie jest zombie, to ma jakieś pazurery. Co to jest, skoro nie zombie? To jest Hunter. I z Hunterami nigdy nie można... O, shit, nie zdążyłem. Fuck you. Nie, nie, nie. Fuck you, no shit, you nigga. Leżeć. Z Hunter... O Jezus. <clears throat> Z Hunterami... Okej. Okay. He's dead. Huh, jestem tylko na żółtym fine. Okej, okej, nie jest źle. A, mogło być o wiele gorzej. O. Z Hunterami nie ma, nie ma, nie ma żartów. Huntery mogą bardzo szybko was zabić i są trudnymi przeciwnikami i... Nope. Czy to są huntery? Tak, słyszę tuptanie. Come on, come on. Come on, you nigga. No, no, no. Stay down, bitch. Fuck you. Nie zbliżaj się. O, okej. Nie, nie, z hunterami naprawdę nie ma żartów. Huntery są bardzo, bardzo złe i o wiele, wiele bardziej niebezpieczne. What is this? I'll put some bullets in the back room. Use them in case of trouble. Barry. Thanks, Barry. Ah. Good, good, Barry. Bardzo się cieszę, że zostawisz mi amunicję. Co my tu mamy? W sumie nie tylko amunicja. Mamy amunicję do bazuki, kwasową. Nice. Very nice. E, co mamy dalej? To jest amunicja do shotguna. Też very nice, też się przyda. E, bo już niestety na huntery trzeba używać dosyć ciężkiej amunicji. First aid spray to też się przyda.
Bo no, well, ni- niestety huntery są szybsze, bardziej groźne, no i w efekcie bardziej śmiercionośne, więc na nie naprawdę trzeba mieć sporą siłę rażenia, żeby... Z pistoletem to nie należy podchodzić, bo można do nich strzelać z pistoletu, można ich zabić, ale pistolet za bardzo ich nie zatrzymuje i, i to jest problem, a ich trzeba naprawdę nawalać z jakiegoś shotguna albo wręcz z tej bazuki, żeby je przewrócić i żeby one do ciebie nie dobiegły, bo jak dobiegną, no to jest naprawdę słabo. No, zawsze zostaje też ucieczka, ale czy ja wiem, czy to dobry pomysł? Często ucie- uciekać przed zombie można, bo one są wolne, ale huntery... Huntery są o wiele szybsze, więc... Więc nie. Tak czy inaczej, pistolet się przyda, bo gdybym gdzieś tam po drodze spotkał akurat zombie, to nie będę na niego marnował amunicji z shotguna. Ink Ribbon, no i teraz już sejwujemy, bo mimo wszystko, e, jeśli się spodziewaliście, że wrócę sobie do pustego mansion i tutaj nic nowego nie będzie, nie, mylicie się. Nie ta gra, sorry. Może i wyczyściłem e, wszystko z zombie, ale nie wyczyściłem wszystkiego z hunterów. I huntery będą zdecydowanie większym zagrożeniem teraz i z tym się trzeba mierzyć. Także cóż, w kolejnym odcinku zwiedzamy stare, dobre korytarze e, posiadłości, ale tym razem o wiele niebezpieczniejszymi wrogami. Tymczasem do zobaczenia.